A ja nie mam prasy i nie mam, nie mam na nią kasy, czyli jak to śpiewał drugi po Chopinie, najbardziej wybitny kompozytor Jarek Ogarek. Aczkolwiek ja nie mam kasy, ale weźmie się kredycik w razie czego. A dzisiaj owej prasy będziemy szukać. Ja oczywiście jestem Pan Bartosz, a to kolejny odcineczek z naszej serii pod tytułem Ojcowizna. I dzisiaj tak poetycko zaczęliśmy, ale nie ma co przedłużać, wsiadamy na motor i lecimy. Ogólnie mam nadzieję, że docenicie to, jak ładnie ciągniczki postawiałem w końcu. Trzeba jakiś porządek na tej gospodarce porobić, a nie? Bo żadnej baby nigdy nie znajdę, jak zobaczę, że taki, no, nie będę przeklinał na podwórku. E, ogólnie powiem wam, że ta motorynka to fajna to, ale chyba muszę poszukać y, za kasę z, ze zboża jakiegoś samochodu, jak sobie już sprzedam właśnie te zboże. Tam kredyty poczekają, to się kiedyś spłaci, trzeba furę kupić, żeby sąsiadowi y, szczęka opadła. Wie ta, jak to jest w polskiej wsi. Dobra, czekajcie. Eee, bo teraz to fajnie w wakacje pośmigać, ale w zimę to będzie masakra, bo na jesieni gdzieś jechać tym pierdzikiem. Ło, bo ja tutaj za daleko. Gdzieś jechać tym pierdzikiem to będzie masakra. A tak jakbym miał samochód, to by było git. To by było, że tak powiem, luksusowo. A i na imprezę by nie było wstydu podjechać. Ale gdzie my przyjechaliśmy? Przyjechaliśmy do mojego znajomego. To lawetę chyba dobrze znacie, bo naprawdę dość często przywoziła albo odwoziła różne rzeczy na moje gospodarstwo. Eee, I chyba te maszyny też możecie znać, nawet chyba w poprzednim odcinku je widzieliście. E, no tak jak mówiłem, odkupił e, je ode mnie właśnie ten znajomy. To taki nasz tutaj regionalny handlarzyk, ten Zetorek, którym kiedyś jeździliśmy, też jest jego. Jest to mój dobry znajomy, troszkę starszy ode mnie, ale naprawdę, naprawdę fest, tam się trzymamy, znamy i tak dalej. E, że tak powiem, w jedną kawalerkę żeśmy chodzili, mimo tam niewielkiej różnicy wieku. E, Zetorka też znacie na pewno właśnie z występu z Gruberem. Ale co my tu robimy? My szukamy prasy mimo braku kasy. E, I dzisiaj tutaj kilka propozycji powiedział, że ma. Ja mówię, zaraz będę, będziemy oglądać. E, mamy dwie Sipmy, Claasa i New Hollanda. I nie wiem, szczerze też na wasze propozycje tutaj czekam. Nie są to wszystkie prasy, które będziemy dzisiaj oglądać. Jeszcze pojedziemy, obejrzymy dwie. E, ale to do wioski obok, więc, więc oglądajcie. E, pierwsze co, to mamy Sipmę jakąś starą, z tego co wiem, że to Sipma. Ogólnie a pozwolił mi nagrywać, tylko no, to, no on wiecie, on nie lubi być nagrywany. Powiedział, żeby tutaj na placu mogę nagrywać, bo w sumie mu reklamy robię, ale żeby twarzy to tak zbytnio nie, bo on wstydliwy. Nie wiem czemu, ale no, niech będzie. E, no ale to jest pasówka i to jest bardzo stare chyba, mi się zdaje, z tego <laughs> jak to wygląda. Stan jest fajny, aczkolwiek myślę, że tu dużo plus jest farba.
E, węże też są takie za bardzo czarne, jakby były troszkę ożygane olejem. Ale no to tamto najmniejszy problem akurat. Ja oleju dużo mam, to bym uzupełniał. E, nie wiem, nie wiem czy chcę pasówkę, bo troszkę się jej boję. E, szczególnie takiej starej pasówki. Niby to ma zgniot fajny, ale to jest stara Sipma i wątpię, że to jakiś tam dobry zgniot ma. Więc to raczej odpada, aczkolwiek jest tanio, jest bardzo tanio i by było mnie nawet na nią stać bez brania kredytu i to jest jej jedyny chyba plus. Jeszcze to jak dokładnych cen nie dogadywaliśmy się, ale tutaj akurat za tą prasę mi powiedział, no jest taniocha. Drugie co mamy to jest Claas Rollant dwieście pięćdziesiąt i szczerze wam powiem, że nie wiem czy nie za duża do dziewięćsetki, czy nie klękałaby dziewięćsetka. Ale chociaż z drugiej strony ja głównie do słomy tą prasę kupuję, bo raczej kiszonek ani traw w najbliższej przyszłości nie planuję robić, szczególnie że się tak hodowlanie ustawiam, że raczej właśnie tych traw nie będę robił. E, z rotorem, e, więc, więc, więc fajnie, aczkolwiek do słomy rotor mi też jakoś tam wielce nie jest potrzebny. Fajny jak jest, ale nie, wymagany nie jest, co nie? A na pewno traktor ma ciężej, jeżeli prasa jest z rotorem. I ona ogólnie taki trochę bydlak, ta prasa. Możecie napisać, co sądzicie. No myślę, że może na styk by dała radę dziewięćset, aczkolwiek pod góry to myślę, że trzeba by było yy, drugą korbę w zapasie mieć i zmieniać na bieżąco. Yy, no aczkolwiek no zagraniczna, więc ona, na nią kredytów bym trochę musiał wziąć, ale już ona myślę, żeby została tu na tej serii było długi czas. A nawet gaśnica jest, w razie by się paliła. Przy tej pasówce powinna być. <laughs> Ale no jestem otwarty na każdą waszą propozycję. Nawet jak na którąś prasę marudzę, to możecie ją wybrać. A tu ogólnie fajny wałek jest, bo jest to wałek, że można prasować skręcając, yy, więc, więc luks. Yy, no i mamy kolejną Sipmę, yy, czyli postrach yy, polskich rolników. Yy, połowa ludzi ją posiadającą ją kocha, a druga połowa jej nienawidzi, a ta co ją kocha, to ją dopiero pewnie kupiła. <laughs> Oczywiście żartuję, aczkolwiek no ja mam średnią opinię o, o Sipmach. Eee, aczkolwiek no tyle co ja prasuję na razie, na jakieś trzy cztery sezony na pewno wystarczyła. Eee, więc, więc byłoby git. Najwyżej bym sobie dużo proszków uspokajających kupił na zapychający się podbieracz i byłoby naprawdę ok. On ogólnie ma chyba poszerzany? Sipmy miały takie szerokie podbieracze? Nawet nie wiedziałem. Myślałem, że węziejsze. Eee, No, już z tych, co obejrzeliśmy, Claas, ewentualnie ta Sipma. Na pewno raczej bym nie chciał tej pierwszej. No chociaż jeżeli się uprzecie, no to nie będę miał wyboru. I tu mamy kolejną prasę prasową, ale jest troszkę różnica w gabarytach. I no przy niej powiem wam, że dziewięćset na pewno miałaby już ciężko. Chociaż pasówki są ogólnie duże, więc, więc tu nie ma też co patrzeć. Myślę, że akurat mogłaby dać sobie radę. Wiecie co? A może byśmy sobie tak zobaczyli, jak ona z Zetorem? Ale nie, już nie będę mu tutaj tego Zetorka palił. Ogólnie namawiałem go, że sobie wezmę na sezon, potestuję każdą z nich po troszeczku, ale nie chciał dać. Powiedział, że jak będę zdecydowany i dam zaliczki połowę, to, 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 to yy, mogę sobie wziąć, co nie? Na testy. No ja mówię, no dobra, no, to się dogadamy. Yy, I ku niej też bym był skłonny, bo ona jakoś giga drogo mnie nie, raczej nie wyjdzie. Yy, na pewno nie, nie tak mało jak Sipma, ale myślę, że taniej niż ten Claas. Yy, tak po środku właśnie. Troszkę kredo trzeba byłoby dobrać. Ona rotora nie ma? Nie ma. No, no tak wam powiem, że no to, no, no, to do was decyzja yy, należy. O, jak to ładnie wygląda. Eee, co? Chciałem powiedzieć, że się żegnamy, ale nie, nie żegnamy się, tylko lecimy na yy, Boćkowo, bo tam właśnie kolejne dwie propozycje dla was są. O, lecimy na Boćkowo yy, i widzimy się pewnie za chwilę, bo tam troszkę kilometrów mam, więc, yy, że tak powiem, zaraz wracam. Powiem wam, że ten skuterek nawet walnie leci, sześćdziesiąt, osiemdziesiąt na godzinę. Ja w szoku, ale dobra, hamujemy. Potem facet gadał, że to jakieś pierwsze gospodarstwo po prawej stronie, to, będzie, to by wychodziło, że chyba tutaj. E, I zajeżdżamy tutaj oglądać Sipmę. E, ale zaraz ktoś się spyta, po co kolejno, to już jedno oglądałeś, ale ta jest w lepszym stanie, po pierwsze, przynajmniej na zdjęciach, a po drugie jest to większy kaliber, bo to są sto pięćdziesiątki. E, no i facet mi pozwolił nagrywać, tylko potem mam do niego po prostu przyjść, pogadać co i jak, czy jestem zainteresowany, czy raczej nie. E, z tego, co mi powiedział przez telefon, ona jest ciągle w użytku, jak widzicie, jest zapięta do ciągnika, że podobno, e, jeszcze facet nią resztki słomy doprasowuje, więc ona by była gdzieś do zabrania dopiero za jakiś tydzień, jakby wszystko było poprasowane już, bo jeszcze tam drugie pokosy ma pokończyć, więc no No ja bym mógł niby poczekać, mi tam się nie śpieszy, ta słoma to i tak już zwierczała jak ten, jak yy, sieczka, więc to tam bez różnicy. E, aczkolwiek no Sipma na sznurkach, niby za możliwością adaptacji na e, siatkę, ale to też wiecie, wszystko trzeba byłoby coś tam już przerabiać, a mi się średnio tak widzi, chciałbym na gotowo kupić. Fajne jest to, że to są sto pięćdziesiątki, znaczy fajne i niefajne, nie? Bo z jednej strony fajne, e, no bo jednak większe te bele, łatwiej startować i tak dalej, no i mniej tych bel jest, e, ale z drugiej strony no trzeba przyczepy już inaczej rozkładać, trzeba e, no więcej siły, żeby to belę przepchać, bo jednak jest cięższa, chociaż po Sipmie to i tak tam rękę idzie włożyć. Chociaż jak dobrze zbite, to nie powiem, czasami się uda, aczkolwiek no raczej u mnie <laughs> byłyby te ze słomy te bele robione tak troszkę średnio, więc jakieś tam giga ciężkie by to nie było. Eee, no nie wiem, mam strasznie wahania nastroju co do tej prasy. Aczkolwiek no w stanie jest ładnym, ma fajne balonówy, więc kiedyś jakbym na te podmokłe tereny się jednak skusił robić tam, nie wiem, siano czy trawę, czy w zarobek gdzieś jechać na te podmokłe tereny, no to bym nie tonął. E, też ma to oczywiście ten do wyrzucania, e, ale nie ma tego zaczepu do wicherka. Ta na placu chyba miała, z tego co kojarzę. Chyba że już mi się pomyliło. E, ale nie, no fajna, fajna. Podobno cały czas robi. I chyba szczerze, jakbym miał brać Sipmę, to bym wolał tą niż, e, niż tą małą. E, no mimo wszystko jakoś tam... Chociaż to też w sumie zależy. No mi, nie wiem, no wszystko od was zależy. E, szczerze wam powiem, że jestem bardzo na was e, tutaj opieram tą decyzję. Praktycznie będziecie wy wybierać. Aczkolwiek, e, no co, idę z facetem, pogadam, co jak, jaka cena. E, a on na dolny zaczep, no ale chyba większość jest na dolny. Szkoda, że właśnie nie ma żadna ta prasa, ale nie, chyba się da przestawić na górny zaczep, bo ja nie ufam tym zaczepom w tych siątkach, czterdziestkach i tak dalej. Lubią się urwać. Ale dobra, idę z facetem, pogadam i zaraz się widzimy. Dobra, ja cenę już znam, ale nie będę wam jej podawał. No, no nie jest aż tak tanio. Jest taniej niż za zagraniczną, ale jak za Sipmę jest dość sporo. Powiem wam, że ta mniejsza jest sporo tańsza, ta Sipma, ta normalna sto dwudziestka piątka. Aczkolwiek jeżeli byście się uparli na tą, no to, to i też mógłbym ją wziąć. Już bym tam, wiecie, kredyty dobrał. Chociaż może się skończy tak, że weźmiemy jakąś zagraniczną, nie? E, pamiętajcie, że no Sipma to max trzy cztery sezony i zmiana, nie? Jakbyśmy wzięli Claasa albo... Do tego New Hollanda to może niekoniecznie, bo on też nie jest taki za nowy. Chyba teraz tutaj, bo miał być numer dwadzieścia dwa, czyli dobrze, dobrze zgadłem.
Eee, ten New Holland to też już taki nieco nowy. No ale te klasy są fajne, a tutaj mamy chyba najnowszego z tych wszystkich klasa. Dobra, zgasimy sobie. No i klasycznie pogadałem z facetem, wiecie jak jest, już przed nagraniem, żeby teraz wam sobie longiem nagrać. I jest to Claas Rollant dwieście sześćdziesiąt. I nie wiem czemu, zdaje mi się, że yy, Ursus lepiej by szedł z nią niż z tą dużą, bo widzicie, ona nie ma rotoru, a mi wcale ten rotor do tej słomy nie jest potrzebny. E, cenowo też muszę się spytać, ale ona jest troszkę nowsza, z tego co mi się przynajmniej zdaje, już jest w tym nowym takim kolorystyczce, więc ona będzie nowsza niż tamta. Siateczka, więc elegancko, e, nie trzeba będzie się ze sznurkami bawić. E, no szczerze, bardzo był, byłbym przychylny do tej prasy. Laczki też ma w miarę szerokie, więc luksus. Podbieracz ma troszkę wąski, ale to tam mi do słomy, tak jak mówię, do słomy mi nie przeszkadza. Eee, co no, nie będę miał takich szerokich wałków ze słomy. Przynajmniej nie wiem, przez następne dziesięć sezonów, dopóki na jakiegoś Claasa Lexiona nie zmienię kombajnu. Eee, no w, praktycznie w fajnym stanie, no każda ta prasa jest w fajnym stanie. Tu tego nie mogę odmówić, ale ta to jest normalnie laleczka. Ona jest, y, no jak nowa, no. Nie wiem ile ona może mieć lat. Aczkolwiek facet zmienia, bo na dofinansowanie się udało ogarnąć ciągnik. I teraz y, jeszcze dobierają właśnie maszynki. Biorą właśnie nową prasę już w, z rotorem, czy tam prasowiarkę chyba nawet, McHale'a. Więc no już ten klasik idzie w odstawkę. A mi by się przydał. A mi by się przydał taki. E, no naprawdę tak szczerze to bardzo skory jestem ku jej. No tylko tutaj kasy troszkę trzeba by było dobrać. I to już tak mówię o kilkudziesięciu tysiącach. Aczkolwiek gdzieś tam powoli by się na pewno zwróciła. Byśmy tą słomę sprzedawali e, i na pewno by to gdzieś tam się pomału zwracało. A przy zwierzętach też ta słoma no musi być zebrana. Tylko czy to nie jest porwanie się z motyką na księżyc, nie? To też jest druga sprawa. Ale to wszystko od was zależy, nie? Bo no to, to, no jest drogo, no. Nie, nie jest tanio, tyle powiem, no. Eee, co, ja idę sobie z tym pogadać, ale chyba z wami będę się już żegnał i zobaczymy się w następnym odcineczku. Aczkolwiek patrzcie, jakie fajne gospo, tutaj jakiś zetoreczek, tutaj jakiś zetoreczek, a tu Władzio. <laughs> No taki widzicie, widać, że nie jest tak rzucone się, że od razu wzięte kredyty i wszystko pozmieniane, tylko troszkę tutaj starej mechanizacji, troszkę nowszej mechanizacji i to też zetorek, więc na spokojnie. I nawet taki Władziu się tutaj znajdzie. I taka ładna praska. Och, podoba mi się ona.
No ale jest drogo. Dobra, widzimy się w następnym odcinku, już to zapewne jutro na kanale, więc siemaneczko.